Nie. Wow! Nic nie reklamuję.
Wyżej dać ten.
That's beautiful.
Chyba żartujesz sobie. Cała ta sesja tak wygląda. <laughs> Uuu, ej, to jest dobre.
Jakoś tak do góry, jakbyś tak chciała czarować. Dobra, to raczej nie ma przyszłości. Wydaje mi się, że lepiej będzie, jak będziesz na jednej linii z tym drzewem i może ustaw się tak bokiem, możesz tak rękę unieść, jakbyś tak, wiesz, marzyła w obłokach i tak patrzeć do góry.
Naprawdę?
No. Ło, ale to wygląda. Troszkę niżej, dalej tak trzymaj, super. Wow, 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 wow. Teraz jesteśmy na Batis 85 1.8, bardzo fajny obiektyw. Tak, no jakbyś tak. O! <laughs> Dobra, ale już musisz poważnie bardziej być, wiesz, bo to jest jednak poważna sesja, nie? Troszkę się cofnę. Cudnie, dobra. Zrobimy teraz portret, więc znowu taki wzrok. Generalnie, wiesz, to jest taka pogoda, że mogą być to zdjęcia takie zamyślone, poważne. Nie musisz jakby ciągle się, wiesz, uśmiechać. Wiem, że bardzo byś chciała, bo masz taki charakter, ale chcę, żeby to było takie bardzo klimatyczne, takie, wiesz, tak trochę jakbyś przeżywała nieszczęśliwą miłość. Nie, dobra, głupie porównanie. Nie, przesadzam, ale wiesz, tak, ty wiesz, o co chodzi, nie? Takie... <laughs> Dobra. Pokaż to. O, dokładnie. Czegoś mi tu brakuje, wiesz? Musielibyśmy coś z ręką jeszcze zrobić. Mogłabyś poprawiać włosy? Prawą ręką, tak delikatnie wpleść je w włosy. Mhm. <laughs> Głową. O, od razu coś się dzieje w kadrze, super. Pięknie. Uhuhu. Ekstra, patrz. Dobra, weź teraz troszkę większą garść włosów. Bo nie to, nie wiem, co to znaczy. <laughs> Ale może...
Bonifita?
Patrz, wow!
Wow, nieźle.
To mi się strasznie podoba.
No, dobra, dobra.
Dobra, zmienimy miejsce. Mamy tu już troszkę popcykane. Chociaż sprawdzę, czy te z daleka wyszły na pewno na tyle fajnie, że możemy iść dalej, bo chyba tu mam tylko jedno. O, to jest dobre, czyli wiesz co? Wezmę szeroki obiektyw, będziesz powoli szła w moim kierunku i możesz tam lekko ruszać rękami, cokolwiek chcesz, żebyś czuła swobodnie. Ja zmienię obiektyw i myślę, że to jeszcze zrobimy tutaj i potem pójdziemy w inne miejsce. Go!
Gdzie się mam patrzeć?
Swobodnie bardzo. Czyli patrzcie gdzie chcesz, ale najlepiej nie w kamerę. Jeszcze raz, wróć tam. That's beautiful. Cudnie, ekstra, pięknie.
Wow!
Ej, patrz, no <laughs> jaki, taki wiesz, jak jakiegoś filmu takiego. Ej, to jest cudne, naprawdę, rewelacja. Też ci się podobają?
A jakby trochę wyżej dać ten obiektyw, żeby nie tak z dołu.
<laughs> Jasne, spoko. <laughs> Seniorita! Możesz tak tym wahlować jak jakiś Superman, no. Dobra, chodź tu.
Czekaj. Czekaj, jak jakiś rodeo, patrz.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz, dobra. Teraz na poważnie.
No, no, spróbujmy przynajmniej.
No.
Coś tam mam z rodeo, no. <laughs> O, jest.
Masz rodeo.
<laughs> Czekaj, o.
Pokaż rodeo. O matko.
<laughs> Najlepiej. <laughs> Dobra, zmieniamy lokalizację. Znaczy, tylko gdzieś idziemy dalej jeszcze może.
Moja szczotka.
Szczotkę potrzebujesz, proszę. Dobra. Pójdziemy teraz w to miejsce, takie... Nie wiem, co to jest, są chaszcze, co to jest, powiedzmy, takie, co wystaje z tej ziemi. Chaszcze, dobra, <laughs> dajemy w chaszcze. Tylko chciałem, żebyś była troszeczkę za tym. Żeby było to jakby na pierwszym planie były te dziwadła, wiesz? Więc jakbyś mogła tam troszeczkę chociaż wejść.
To tak zrobię.
Ale to wygląda pięknie, wow. Jeszcze, no nie przejmuj się, idź jeszcze troszkę dalej.
To ty chyba żartujesz sobie.
Nie. <laughs>
To jest koszmar.
Czemu? No ale wiesz, jak będą ładne zdjęcia, poświęć się dla sztuki, no. Bądź przykładem dla wszystkich modelek, które chcą na zdjęciach, wiesz.
Bez przesady. Ja powinnam iść do Top Model.
Top model? Wow! Patrz, jaka drapieżna, jak mój kot. Zróbmy jeszcze raz tego typu, no. A, czekaj, powiem coś widzom. Więc teraz wkładam te kwiatki w obiektyw, żeby był pierwszy plan, lekkie rozmycie.
Tak.
Fajnie to wygląda.
A ja będę niewidoczna. I cała ta sesja tak wygląda. <laughs>
<laughs> Za karę masz zdjęcia, jak się śmiejesz. Uhuhuhu. No Dominika, jak ty się rozwijasz.
Ja wiem.
Okej, troszkę bardziej w moją stronę głowa. Cała w ogóle się troszkę bardziej w moją stronę tak przesuń, czyli tak trz. Tak trz. Mhm. Okej, 50 groszy na dół. Przechyl głowę w lewo, prawo. W prawo znaczy. Mhm. Super. Pięknie, patrz.
Uuu, ej, to jest dobre, nowe profilowe. <laughs>
<laughs> Żółwik. Dobry.
A może reklamujemy Daniela Wellingtona?
Zegarek. Nie, nie jesteśmy sponsorowani, ani trochę, nic. Zero reklam.
Ale pokaż.
Ale ci pokażę. Może zrobimy jeszcze takie z tym tłem z tyłu? Podoba jak to wygląda. Całkiem ciekawie. Czy ja obróć teraz w moją stronę? O! O. Bardziej w tą? Mhm. Mogłabyś dwie ręce podnieść na raz?
Tak?
Jakoś tak do góry, jakbyś tak chciała czarować. Może nie aż... <laughs> Może nie aż tak, ale... Głowa troszkę bardziej w dół, jak to robisz, dobra? Troszkę bardziej w dół, troszkę bardziej w dół. Dobra, myślę, że będzie ok. Dobra, to wyjść tak, bo to już chyba skończyliśmy, tak mi się wydaje.
A jeszcze nie tu? Jeszcze, to jest fajne. Jak już tu weszłam,
Ale nie wiem, czy tutaj coś da się jeszcze ciekawego wyczarować, wiesz?
ja bym jeszcze raz z boku zrobiła.
Dobra, w sumie możemy jeszcze chwilę pokombinować, bo nie jestem pewien, czy na pewno jakieś tutaj się znajdzie dobre. Dobra. Może zmienić obiektyw? Zmienię. Dobra. Zmieniamy na 85 na chwilę. Ustaw się, wiesz, jak chcesz, bo myślę, że to będziesz najlepiej wiedziała, jakie chcesz zdjęcia takie portretowe, wiesz? Więc możesz czarować. Ale pięknie. Czekaj, spróbuję coś jeszcze wziąć w łapsko. Coś da? Coś tam da chyba. Nie, nie da.
Co mam robić?
Być sobą. Zawsze. Coach Jonasz. Cudnie. Pokazać ci? Ale patrz tutaj.
Uuu. Ej.
Yeah!
Didi się cieszy.
Takie o. Takie o.
Mhm.
Takie o.
Mhm.
Wellington. Nasz kanał nie jest sponsorowany przez ani Wellingtona, ani Orbit, ani nawet przez Biedronkę. Ani przez Sony.
Uj.
Jeszcze.
Au. <laughs>
Jak coś Sony, to kontakt 73155.
Czekaj, takie buty się jakoś nazywały, znaczy takie przejście dwóch kolorów, to było... Jak to było we włosach, jak się ma, to jest ombre, nie? Masz buty ombre. <laughs>
Ej, mam nadzieję, że to zejdzie.
Zróbmy najpierw to z wyciągniętą ręką, tak instagramowo bardzo, ale może coś z tego wyjdzie. Żeby to było na wysokości twojej twarzy. Mhm. Szczerze mówiąc, <laughs> nie wiem, czy mi się to podoba. Zmieńmy to jednak. Czekaj, a spróbujmy coś jeszcze wymyślić z tym. Nie, może nie akurat nie jedzenie. A weź to powąchaj trochę.
Znów wąchać.
Wąchanie jest najlepsze, zawsze wychodzi. Jest takie emocjonalne. Mhm.
To śmierdzi.
Dobra, to raczej nie ma przyszłości. <laughs> Idziemy gdzie indziej.
Jak to nie ma przyszłości?
No takie o, takie.
No piękne, no.
No dobra, ale takie.
Mogę reklamować kwiat.
Z reklamą.
<laughs>